Witajcie! Dzisiaj chcę pokazać prosty sposób na karmelizowanie orzechów włoskich, laskowych, ziemnych, nerkowców czy migdałów, które możemy wykorzystać do deserów i do ciast. Potrzebne składniki to oczywiście orzechy czy migdały, miód, cukier, woda i jakaś łyżka, którą będziemy mieszać, i patelnia. A więc zaczynajmy. Na rozgrzaną patelnię wsypujemy szklankę cukru. Proporcje będziecie musieli sobie tak ustawić w zależności od ilości bakali, które chcemy karmelizować. Do cukru dodaję 1/4 szklanki wody. Do tego dodaję jedną czubatą łyżkę miodu. Gdy składniki nam się rozpuszczą, dodajemy taką solidną porcję naszych bakali.
I tak na małym ogniu, co jakiś czas mieszając, będziemy czekać, aż odparuje nam woda. Jak woda nam odparuje, to to zacznie gęstnieć i wtedy będziemy wyciągać nasze bakalie na papier śniadaniowy. Pamiętajmy o tym mieszaniu bakali. U mnie woda praktycznie wyparowała. Jeszcze chwila. I niedługo będę moje bakalie przekładała na papier. Super pachnie, <laughs> jakby święta. Zapach. Jak zauważyliście, to wszystko tak ładnie nam zgęstniało. Ta woda odparowała, że jest tak, jak powinno być. I możemy przekładać na papier. Zapraszam do wypróbowania przepisu. Pozdrawiam Was serdecznie. Miłego dnia. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.